Witamy. Wyszliśmy poza teren. Idziemy piękną okolicą. Idziemy, to znaczy tutaj pan Edward.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Uśmiechnij się.
<laughs>
<laughs> I to ja, nie wiem, czy mnie widać.
Będę się skrabał pod górę.
<laughs> On będzie się skrabał w górę.
Tutaj.
A ja brnę w głębokim śniegu. <laughs> Dobrze ci tam u góry?
No, dobrze to mało powiedziane.
<laughs> Super. A tam jest świerk, jak panna młoda do ślubu ubrany. Pięknie jest tu.
Ja nie mogę schodzić teraz, bo muszę dopiero tam zejść. Wiesz?
Tak? Boisz się?
Dopiero tam, bo tutaj
Ale naprawdę brnę w śniegu. Niespotykana rzecz. Słońce mnie oświetliło bardzo. Jezioro wychynęło. Co tam? Ja jestem za mała, jeszcze tam nie widzę. Widzę jezioro. Może nam kulik zrobią, jak się tak naśnieżyło. Pięknie tu jest. Piękna zima. 5 lat takiej nie widzieliśmy. No, widzę, widzę, jak się mozolisz. Niebo niebieściutkie, cud.
jestem jako pan młody.
Pod suknią panny młodej.
Tak.
Super.
A jakie krople, sople spadają wtedy. O.
No bardzo ładnie. I jezioro. Zaspane, ale nie zamarznięte.
Jeszcze mamy czas. Na przystań idziemy zobaczyć na dół.
Dobrze. Ale na razie się pożegnamy. Do zobaczenia.
Siema.
Do następnego razu.
Okej.
Okej.